Cześć, dzisiaj jest 26 styczeń i właśnie dotarło do mnie najnowsze pudełko Pure Beauty. One ostatnio do mnie docierają troszeczkę tak późno, znaczy jestem jedną tam z ostatnich osób, które je dostaję, no więc moje filmiki może nie są takie, no, super na czas, no ale nic na to nie poradzę, nagrywam i wrzucam najszybciej, jak się da. I teraz mamy odsłonę, patrzcie, z takim technokotem. Jak dla mnie wygląda to jak taka grafika typowo tworzona przez sztuczną inteligencję. Nie wiem, czy mieliście okazję widzieć takie obrazy, ale tak to dla mnie wygląda. A moim zdaniem jest to najfajniejsza grafika, jaką widziałam. To wydaje mi się troszeczkę infantylna, ale czytałam na forum, że wiele dziewczyn myśli, że jest super. No, team koty działa mocno. Ja też jestem team koty. No, team psy też. <laughs> Ogólnie lubię zwierzęta. W każdym bądź razie, no, myślę, że pudełeczko się przyda chociażby po to, żeby dać komuś, jakiemuś dziecku w nim prezent. Moja córka na pewno będzie zachwycona, jak zobaczy to pudełko. Więc biorę tutaj ulotkę i od razu widzimy, że poza tym pudełkiem znalazło się dość dużo produktów. Więc może najpierw zobaczmy, co tutaj mamy. I największe pudło to jest suplement. Suplement witaminy C. I tu jest 30 saszetek o smaku cytryny i pomarańczy. Ja suplementuję witaminę C, staram się to robić w miarę regularnie, więc mnie ten suplement cieszy, na pewno go zużyję. Wiem, że nie wszyscy się cieszą z obecności suplementów w pudełkach. Dla mnie to jest spoko i tak takie coś kupuję, więc... A to jeszcze na dodatku nie jest tani suplement, bo kosztuje 97 zł 20 groszy za 30 saszetek, czyli jest naprawdę dość drogi. Podejrzewam, że jakaś tutaj specjalna jest, nie wiem, formulacja tego, która uzasadnia tą cenę, no ale to jest dość sporo, chętnie przetestuję i fajnie, że jesteśmy jednej czy dwóch saszetek, tylko całe pudełko, tak? Ok, lecimy dalej. Mamy tutaj Garnier, witamina C, serum na przebarwienia, 3,5% witamina C, niacynamid, kwas salicylowy. Jeżeli chodzi o składniki tutaj te podane, to brzmi to interesująco i zachęcająco. Już zaglądam tutaj do ulotki. Cena 44,99. Wegańskie serum z silnie skoncentrowanym kompleksem witaminy C. Na pewno będę sprawdzać tam resztę składu, jak to wygląda, ale jestem zaciekawiona. Ja witaminę C i retinol używam na bieżąco, także mi takie kosmetyki się przydadzą. Tutaj mamy też coś chyba fajnego. Herbapol, Polana, odmładzanie, serum olejowe, mak lekarski, żywokos, ostropest, 94,7 pochodzi z natury, procent składników. I tutaj mamy produkt, który ma krótką datę, I fajnie, że tutaj to od razu jest zaznaczone, że to jest produkt z krótką datą, 25 zł, byśmy za niego zapłacili i należy go użyć do marca. No, także już trzeba śmigać z tym. Trzeba już z tym śmigać, najlepiej od razu zacząć używać. Chętnie go przetestuję, zobaczymy. Moja ukochana firma Vianek, mam tutaj intensywna regeneracja, kuracja do rąk. Zaglądamy do ulotki. Zaglądamy, zaglądamy, zaglądamy. Mamy 29 zł, tuba 75 ml plus bawełniane rękawiczki w zestawie. Tak to wygląda. Bardzo fajnie, super. Od razu na stoliku nocnym sobie położę, będę sobie na noc smarować. Fajnie. Lecimy dalej. Tu mamy, co to jest? Party Smart, czyli imprezuj mądrze. Coś w tym stylu. Jedna kapsułka na lepszy poranek. Czyżby to było coś antykacowego? Cena 6,09, jedna sztuka. Suplement diety na bazie mieszanki ziół, który wspiera naturalne detoksykacyjne właściwości wątroby. Aha, no, czyli coś takiego, że możesz poimprezować, a potem sobie wziąć kapsułkę i nie czuć się jak trup następnego dnia. Ja nie imprezuję, ale jeżeli to są składniki, które wspierają wątrobę, to mi się jak najbardziej przydadzą. Tu mamy ulotkę. Ulotka dotyczy tych suplementów, także fajnie, bo możemy się dowiedzieć troszeczkę więcej o nich. A, tutaj jeszcze mi się ukrył krem na dzień konopny. Ja lubię konopne kosmetyki. Miałam już parę, bardzo fajnie mi się sprawdzały. Nie znam, nie wiem jaki tutaj jest skład, więc będę musiała go zweryfikować. 27,99 mogliśmy dostać albo krem na dzień, albo krem na noc. Ja dostałam na dzień. Ok. Fajnie. O, tutaj mamy ulotkę z tego właśnie na kaca środka, dobra. Fajnie, że dają te ulotki, bo można się czegoś więcej dowiedzieć dla tych, którzy chcą. No i otwieramy to pudełko, rozrywamy tego kota. I co tu jeszcze mamy w środku? Co to za błyskotki? Perfecta Pink Prosecco i Gold Champagne, czyli mamy Prosecco i szampana. Koktajl rozświetlający do ciała. Nie wiem, co znaczy koktajl rozświetlający do ciała. Czyli jakiś balsam do ciała z drobinami, z tego co mi tutaj wychodzi. Cena 8,90 za jeden. Ok, na jakieś wyjścia się wykoktajlujemy. Następnie mamy tutaj bielendę, 100% wegańska maska do włosów, włosy zniszczone, czyli w sam raz dla mnie. <laughs> 11 zł za taką przyjemność. Kokosowa, bardzo lubię takie zapachy, mam nadzieję, że mocno kokosem pachnie. Mamy tutaj Próbeczki od firmy Urgo Dermocosmetics. Pure Beauty organizował event z tą firmą niedawno. Czyli to są takie nowości troszeczkę na rynku te kosmetyki. No, za dużo się tego nie przetestuję po dwóch próbkach, tyle, że czy konsystencja, czy nic się nie dzieje z twarzą, możemy sprawdzić, tak? Także spoko, na pewno próbeczki wykorzystam, zobaczymy. Bierzemy wielkoluda. Mamy tutaj, jak ja dawno nic nie miałam, z Garnier Fructis. Mamy tutaj, co to jest? Odżywka, krem bez spłukiwania, 10 w jednym. Ojej, trochę mi przerażają takie produkty 10 w jednym. No ale na pewno, na pewno, na pewno będę ją testować i sprawdzać, ale podchodzę do nich trochę sceptycznie, jak ktoś mi pisze 10 w jednym, szczerze mówiąc. <clears throat> Zaraz mi się taka lampka trochę zapala. Mamy tutaj następnie Pierre René, matowa szminka. I ona jest w takim ciemnym kolorze. Za tą przyjemność byśmy musieli zapłacić 29,99, 30 zł, a za poprzednią odżywkę 21,99, nie wiem, czy powiedziałam. Nie wiem, czy użyję tej szminki, jest dość takim ciemnym, ciemnym kolorze. Ja nie lubię się za bardzo w ciemnych kolorach na ustach, więc pomyślę jeszcze nad tym, czy oddam, czy zostawię. Będę myślała. Mamy tutaj Mia. Mia jest spoko. Naturalny żel do higieny intymnej z olejkiem z malin. Super fajnie. Ja lubię, jak dodają raz na jakiś czas taki kosmetyk do pudełeczka, no bo to się wiadomo zużywa na bieżąco. 39,99, czyli nie jest to produkt tani. Pojemność też nie jest największa, 140 ml. Cena jest dość wysoka. No fajnie, brzmi fajnie. Także cieszę się, że tu się znalazł. Następnie mamy tonik, esencja różana, woda różana bardzo fajna jest do cery, bardzo fajnie koi, nawilża, jestem zadowolona, 14 zł. O ile mam nadzieję, że tu się żadne fujki w składzie nie znalazły, no ale nie powinny się tutaj znaleźć, zobaczymy. Bo jeżeli ktoś tam fujków nawsadza do wody różanej, to będę bardzo zawiedziona. Taka woda różana kosztuje nas 14 zł. Stars from the Stars, Space Face, Magic Cloud. Pianka chmurka do mycia twarzy, oczyszcza i matuje. Trochę mnie martwi to matuje, bo dla mnie matuje, jeżeli w produktach takich oczyszczających troszeczkę może znaczyć wysuszanie, mam nadzieję, że nie. Wygląda ciekawie, 19,99 i na pewno tu jest dobry skład, mamy tu rekomendację HSV. Śmigamy to tutaj. Co to znamy? Coś od Mia, ale to twarde. To jest całkowicie normalnie kamień. To jest naturalny dezodorant w kremie. Paczka jest jeszcze zimna. To jest prosto z dworu od kuriera, więc może dlatego, ale to jest normalnie twarde na kamień. Cena 39,99, naturalny dezodorant w kremie. Bardzo lubię takie produkty, nie używam standardowych dezodorantów. Robię sobie je sama albo kupuję właśnie takie produkty naturalne. Także chętnie go przetestuję. On chyba <laughs> musi się odmrozić najpierw. No i na końcu mamy Oxygenetic, to jest firma, która mnie nie przekonuje swoimi składami, jak na razie z tego co widziałam. Tutaj mamy serum naprawcze, cena 37,99 z witaminą C, no to fajnie. Więc będę musiała tutaj znowu przestudiować, ale już widzę TA, BHA na pierwszy rzut oka, to raczej nie będzie produkt dla mnie. Kopolem, no nie, no to jest firma, która mnie swoimi składami nie przekonuje, więc raczej podziękuję. Wolę bardziej naturalne kosmetyki. Za to w serum Oxygenetic powiedziałam 37,99. Także tak prezentuje się zawartość. Myślę, że naprawdę jest na bogato. Tych produktów jest bardzo dużo. Obecność suplementów mnie cieszy, nie mam nic przeciwko temu. Co mnie najbardziej cieszy? No to <laughs> na pewno, o ile odmrozi się. Następnie tutaj ten drugi produkt z Mia też mnie bardzo cieszy. Pianka jest spoko. Większość rzeczy mnie cieszy. Zastrzeżenia mam tutaj. Tu będę musiała sprawdzić skład. No i ta szminka, no raczej nie mój kolor, więc zastanowię się, co zrobię. Dajcie mi znać, co wy myślicie na temat tej zawartości. Pozdrawiam Was serdecznie. Do usłyszenia. Pa!